Cześć, witam Cię serdecznie, Tomasz Damian z tej strony, z tomasz damian kropka p l i z Onlinersi. Eee, I chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć, jakie jest pięć umiejętności do odniesienia sukcesu w network marketingu. Eee, otóż, e, jeżeli dołączamy do network marketingu, to pierwszą z tych umiejętności, jaką musimy mieć, jest to absolutnie nauka e, budowania kontaktów, czyli tak zwany traffic po amerykańsku, jak to mówią nasi amerykańscy koledzy. Traffic, czyli ruch inaczej do Twojego biznesu. I co to znaczy e, traffic? No, musisz nauczyć się budować listę kontaktów. Nie ma, nie ma znaczenia tak naprawdę, e, skąd te kontakty będziesz brać, czy, czy to będą kontakty na przykład z Facebooka, z Instagrama, z TikToka, z YouTube'a, jeżeli mówimy o e, biznesie online'owym lub jeżeli mówimy o offline'owym, czyli tradycyjnym, czy to będą kontakty poznane na jakichś konferencjach offline'owych, na szkoleniach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast te kontakty musisz mieć i to, co jest ważne w liście kontaktów, to najważniejsze, żeby zrozumieć, że to nie jest tak, jak ci mówią większość mentorów i w większości książkach pisze, że musisz mieć sto kontaktów i jakby to już jest koniec i, i musisz na tym skończyć. Tylko twoja lista kontaktów tak naprawdę powinna być budowana codziennie. Codziennie dwa, trzy, cztery kontakty do listy. No dwa to już będzie wystarczająco, jeżeli będą solidnie codziennie te kontakty dodawane. I jedna bardzo ważna rzecz, jedna ważna wskazówka, kontakty musisz mieć dożywotnio. To, co jest bardzo ważne też w kontaktach, to jest to, że jeżeli budujesz listę kontaktów, to pamiętaj, że im więcej tych kontaktów masz, tym jest tobie łatwiej po prostu ten biznes robić, dlatego że twoje kontakty w podświadomości mają to, że jak słyszą, w jaki sposób ty z nimi rozmawiasz, to one czują, że ty masz ich dużo lub że masz ich mało. I teraz jeżeli masz ich mało, to tobie zależy na efekcie każdej rozmowy, a twój kontakt to wyczuwa, czyli on już wie, że ty jesteś nastawiony mega sprzedażowo, mega chcesz osiągnąć rezultat z tej rozmowy i te kontakty odpychasz przez to od siebie i to jest, czyli w tą stronę odpychasz. I, i to jest takie negatywne zjawisko, dlatego że te kontakty od razu mają w podświadomości to, że ty chcesz na nich zarobić, nie wiem, wciągnąć ich w coś i tak dalej. I to jest duży problem. A jeżeli masz dużo kontaktów, to z kolei ci nie zależy na wyniku rozmowy aż tak, dlatego że ty wiesz, że jeżeli ten kontakt ci odmówi, to zrobisz z nim za jakiś czas tak zwany follow-up, czyli ponowienie ekspozycji swojego biznesu lub produktu i ten kontakt, i możesz iść do innego kontaktu i z kimś innym rozmawiać, czyli tak zwane cześć jak czapka, ja idę dalej robić biznes, bo mam z kim, a ty się zastanawiaj tu jak chcesz. No, ja ci nie narzucam niczego, ja po prostu ci daję możliwość, pokazuję ci możliwość, jak być w lepszej sytuacji w życiu, jak mieć lepszy komfort w życiu, czyli poprzez produkt lub poprzez biznes, jak mieć lepsze rezultaty finansowe na przykład.
E, drugą umiejętnością w network marketingu jest zdecydowanie zapraszanie. No bo wyobraź sobie, że masz tysiąc kontaktów, ale nie umiesz ich zaprosić, tak? To na co ci te kontakty? I tak naprawdę ja myślę, że widzę bardzo częsty taki błąd, że ludzie, którzy mają tych tysiące kontaktów, na przykład na Facebooku, w Instagramie, na TikToku i tak dalej, no to po prostu nic z tego nie wynika, dlatego że nawet jeżeli te kontakty mają, to nie umieją zaprosić. I zobacz, nawet jeżeli idziesz po ulicy i spotykasz znajomego swojego ze szkoły i tak dalej, to co z tego, jak ty nie umiesz tego kontaktu zaprosić do znajomych? No i, e, czy do znajomych, przepraszam, <laughs> no to jest twój znajomy, więc do znajomego nie zapraszasz, tylko do, na, na przykład na swoją prezentację. I tu krok numer trzy, krok numer trzy umiejętności, które um, powinieneś się nauczyć, żeby zacząć rezultaty osiągać, to jest umiejętność e, przeprowadzenia prezentacji, ale jest teraz, mam dobrą wiadomość. Tej umiejętności się nie musisz uczyć od początku biznesu, e, dlatego że jeżeli e, działasz w, od, w odpowiednim projekcie, to masz taki e, przedstawienie projektu poprzez narzędzia. Co mam na myśli, co to są narzędzia? Ano są to płyty różnego rodzaju z nagraniami Twoich e, prezentacji biznesowych, są to nagrania na YouTube, są to nagrania na platformach specjalnych e, rekrutacyjnych, są to chociażby eventy na żywo, są to rozmowy dwa na jeden, więc Twoim bardziej ważniejszym zadaniem jest na początek nauczyć się zapraszać, a dopiero po jakimś czasie nauczyć się prezentacji, bo nawet uważam, że dzisiaj jeżeli ktoś chce sukces osiągnąć w biznesie, to nie musi tego się uczyć, dlatego że te prezentacje są nagrane. Jeżeli Ty chcesz zobaczyć, jak wygląda taka nagrana prezentacja, dobra nagrana prezentacja biznesowa, odezwij się do mnie, czy to na, tutaj na YouTubie, czy to na Facebooku, gdziekolwiek widzisz to wideo. Ja Ci pokażę przykładową prezentację, jak powinna wyglądać prezentacja biznesu, żeby była zautomatyzowana. Bo pamiętaj, że też jeden z elementów sukcesu to jest to, żeby mówić mniej do większej ilości ludzi. I ja e, mam dla Ciebie taką wskazówkę, bo być może jesteś zajętą osobą, bo być może nie masz czasu. Nie wiem, czy e, znasz taki jedną z wymówek czy obiekcji ludzi, że mówią, że nie mają czasu. No właśnie, to dzięki temu, że ktoś nie ma czasu, to Ty możesz mu powiedzieć, dobrze, to ja Cię wyręczę w tym, ponieważ ja mam nagraną prezentację i nie musisz mieć czasu, żeby ten biznes robić aż tak dużo, ponieważ będziesz pracować na narzędziach. No i dobra, i teraz jeżeli załóżmy, już masz kontakty, zaprosiłeś, masz prezentację, ktoś obejrzał, to co trzeba dalej zrobić? Jaka kolejna umiejętność numer cztery? To jest finalizacja lub e, ponowienie ekspozycji. Finalizacja, mam tu na myśli to, że jeżeli ktoś chce do Twojego biznesu dołączyć, to Ty musisz umieć Wydobyć z tej osoby jej pragnienia, jej marzenia i tak przedstawić finalizację projektu, żeby się komponowało to z marzeniami tej osoby. Czyli ktoś, powiedzmy, chce mieć lepszy samochód, tak? No to ty możesz powiedzieć coś takiego, że słuchaj, w naszej, w naszym biznesie, w planie marketingowym jest na przykład B M W, Audi, Mercedes, przykładowo, tak? Na przykład możesz powiedzieć, jeżeli ktoś lubi podróżować po świecie, możesz przedstawić ten, tą część planu marketingowego, która mówi o podróżowaniu po świecie. A ktoś może powiedzieć, że chce spędzać więcej czasu z rodziną i jak zarobi więcej pieniędzy, to będzie go stać na to. Więc też możesz mu pokazać, w jaki sposób to zrobić, w jaki sposób zrobiły to osoby w twoim projekcie. I znowu, warto mieć narzędzia, czyli na przykład jeżeli ktoś chce samochód, możesz pokazać filmik z samochodami, jak odbierali, odbierały osoby w twoim projekcie samochody, lub na przykład filmik z wycieczkami, jak liderzy z twojego projektu jeździli na wycieczki. To nie muszą być twoje, to nie musi być twój samochód, nie musi być to twoja wycieczka. Ważne, że w twojej firmie takie osoby są, które to osiągały i ty możesz pokazać na podstawie planu marketingowego, jakie kroki trzeba osiągnąć, żeby to zdobyć. No i oczywiście może się też okazać i nawet się okaże na pe-, na, najprawdopodobniej, że w osiemdziesięciu pięciu procentach z tego co pamiętam, większość osób, uwaga, podejmuje decyzję o przyłączeniu się do twojego biznesu nie po pierwszej ekspozycji biznesu, tylko uwaga, po piątej. Od piątej do nawet dwunastej ekspozycji, czyli piąt-, piąty raz jak zobaczą twój biznes lub twój produkt, nawet do dwunastu razów, e, dopiero wtedy podejmują decyzję. I teraz jeżeli ty nie masz tego punktu czwartego opanowanego, to, to, to możesz wielokrotnie robić komuś przedstawienie biznesu, a może się okazać, że ta osoba nie zareaguje, ponieważ za mało miała ekspozycji. To jest jak z kupnem każdej rzeczy, domu, samochodu, telefonu komórkowego nowego i tak dalej. Jak raz zobaczysz reklamę, to do ciebie nie dotrze. Ale jak zobaczysz ją trzy, cztery, pięć razy, dlatego telewizja tak często powtarza reklamy, bo jak wielokrotnie przez twoją podświadomość to przejdzie, to w końcu uwierzysz, że to jest dobre dla ciebie, tak? No bo e, widzisz to fajne, jest fajne, przyciąga twój wzrok, ale e, na początku nie dociera. Natomiast po którymś razie dotrze do twojej potrzeby, którą masz w sercu czy w głowie i to po prostu kupisz, tak? Czy jakiś produkt i tak dalej. Tak samo jest z network marketingiem. osiemdziesiąt pięć procent ludzi nie dociera, czy dziewięćdziesiąt procent nawet nie dociera do trzeciego, piątego follow-upu, więc ty wyprzedź konkurencję i docieraj do swoich ludzi wielokrotnie. Ja sam na przykład byłem w swoim biznesie, mam taki przykład, że ja osobiście kilka lat odmawiałem swojemu rekomendującemu, trzy lata dokładnie, i ten rekomendujący był u mnie kilka razy, aż ja, można powiedzieć, zmiękłem, tak? I, i dołączyłem do jego do biznesu. Do mnie ludzie dołączali nawet po sześciu i dziesięciu latach, więc wytrwałość w follow-upowaniu, czyli w powtarzaniu ekspozycji biznesowych jest kluczem do sukcesu. Mówi się, że follow-up jest to narzędzie do bogactwa, czyli Sukces jest, tkwi w follow-upie. No i teraz, jak już oczywiście ktoś wyraził zgodę na, na biznes z tobą, no to kolejną umiejętnością, którą się trzeba nauczyć, to wdrożyć taką osobę w system działania, czyli zrobić tak zwany onboarding, czyli pokazać, jak wystartować tej osobie, poprowadzić za rękę. I tu znowu ma bardzo ważną rzecz, bardzo ważną rolę w dużym biznesie odgrywa system. Czy masz systemowo stworzone na przykład szkolenia związane z kontaktowaniem, z nauczeniem kogoś budowania listy kontaktów, z budowaniem wiarygodności, z zapraszaniem na prezentację, z prezentacjami i z follow-upem. Jeżeli to masz, to znowu ty nie tracisz czasu na to, żeby uczyć kogoś tego follow-upowania, czy tego, tego właśnie zapraszania na prezentację lub robienia prezentacji, tylko masz to w systemie. No i ja mam taki system, też mogę Ci taki system pokazać, jak to wygląda u mnie w projekcie. Ty możesz sobie go zaadoptować do siebie, stworzyć taki sam system u siebie, więc jeżeli chcesz, odezwij się do mnie lub zobacz link w opisie tego wideo, bo też taki system pewnie się pojawi tutaj w opisie tego wideo i możesz sobie zobaczyć, jak ja to mam skonstruowane. Zapisz, wpisz swojego maila i swoje imię na, na listę, która jest tutaj widoczna dookoła tego wideo i zobaczysz, jak, w jaki sposób ja to mam stworzone, ok? I teraz dwie, dwie takie bonusowe umiejętności, które każdy lider, jeżeli chce duży biznes mieć, musi umieć. Pierwsza z tych umiejętności jest to promowanie eventów. Pro, promowanie eventów, tu chodzi o to, że duży biznes zawsze się rodzi na eventach, liderzy rodzą się na eventach i jeżeli chcesz mieć duży biznes, tak naprawdę bardzo duży biznes i zarabiać kilkanaście tysięcy złotych, to to się zaczyna od momentu, kiedy ty, uwaga, masz sto osób na evencie, czyli można powiedzieć pozycja diamentowa, pozycja dyrektorska, taka, mówię o dyrektorach, którzy zarabiają powyżej dziesięciu tysięcy złotych, bo nie we wszystkich firmach dyrektorzy tyle zarabiają, są firmy, w których się mniej zarabia na pozycji dyrektorskiej, więc nie każdy dyrektor jest równy dyrektorowi. Więc pozycje dyrektorskie, takie poważne dyrektorskie i, i diamentowe zarabiają powyżej dziesięciu tysięcy złotych już grubo, więc jeżeli chcesz być dyrektorem e, diamentowym, nazwijmy to, to e, na evencie musisz mieć sto osób. Jeżeli będziesz mieć sto osób, nauczysz się, jak zapraszać, to okaże się, że event za, za ciebie robi robotę, dlatego że ludzie tak naprawdę podejmują decyzję e, o działaniu właśnie na eventach. I e, mówi się, że człowiek, który jest na evencie, jest dla projektu dziesięć razy bardziej wartościowy, dziesięć razy bardziej wartościowy i dziesięć razy bardziej skuteczny, dziesięć razy bardziej pracowity niż osoba, która nie jest na evencie. Więc zastanów się, jak, z jakimi osobami chcesz współpracować. Czy tymi, którzy jeżdżą na eventy i chcesz się nauczyć też tej umiejętności zapraszania na eventy, czy po prostu z przypadkowymi osobami, które marudzą, że one nie mają pieniędzy, one nie mają czasu, one nie mają z kim dzieci zostawić i tak dalej. Ale naucz się, w jaki sposób e, po prostu zapromować. Nie, że ty powiesz komuś o evencie, tylko zapromuj, powiedz, że na tym evencie się zmienia życie, bo tak się dzieje właśnie, że na eventach się zmienia życie, więc to jest taki tip bonusowy. No i Siódma umiejętność, którą trzeba koniecznie, absolutnie umieć, to jest przywództwo, czyli leadership. I tu znowu e, liderzy rodzą się na evencie, to jest jedna z e, układanek, gdzie rodzą się liderzy, ale też na przykład poprzez to, że się uczymy po prostu, że wdrażamy w życie. I teraz mój przyjaciel kiedyś zadał mi pytanie: Tomek, a powiedz mi, jak to jest, że tak, tak ludzie cię, ludzie dookoła ciebie chcą być, że, że, że masz dużą społeczność, ponad dziesięć tysięcy osób w organizacji i tak dalej. Ja mu powiedziałem, znaczy odpowiedziałem mu tak przykładem. Ja wyciągnąłem swoje książki o przywództwie spółki, tylko o przywództwie, o tematyce leadershipu i przywództwa. To na mojej półce jest około dziesięć książek, minimum dziesięć książek różnych autorów. Jest to na przykład John Maxwell, jest to Blair Singer, jest to Zig Ziglar i wielu innych autorów, którzy piszą o przywództwie. I to właśnie te książki dały mi to i oczywiście cała edukacja, cały mój e, przyglądanie się ludziom i tak dalej, dało mi to, że dzisiaj mam takie rezultaty. Tak? Także nie da się też być dużym liderem, dużym, dużym, mieć dużych rezultatów w network marketingu, jeżeli nie będziesz dobrym przywódcą, dlatego że na twojej drodze będą się pojawiały wyzwania, bardzo duże wyzwania, które jeżeli nie masz zdolności przywódczych, nie, nie masz tego w praktyce opanowanego, to po prostu sabotują twój biznes. Więc e, sugeruję ci uczyć się leadershipu, uczyć się przywództwa, e, chować często ego do kieszeni. Często ci ślina na język coś przynosi, jak patrzysz na, e, na działanie swoich ludzi, coś nie, niekoniecznie e, cenzuralnego, ale czasami trzeba ugryźć się w język, schować to ego do kieszeni i nie mówić tego nawet, co myślisz tak bardzo wprost, dlatego że możesz kogoś urazić i to spowoduje, że twój biznes i twoja przyszłość będzie zachwiana przez to, że po prostu kłapniesz coś za dużo. Więc ja ci życzę tych, tych pięciu kroków plus dwóch opanowania do perfekcji, aby twój biznes był potężny, aby twój biznes był po prostu bardzo mocno się rozwijał. Jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale, to oczywiście zasubskrybuj ten kanał i dodaj dzwoneczek sobie do moich filmików, aby każdy filmik kolejny ci się wyświetlał. No i oczywiście zobacz, jak wygląda mój system, klikając w link w opisie tego filmu. A ja cię pozdrawiam serdecznie i widzimy się na kolejnych filmikach na moim kanale i na moich stronach internetowych, na TikToku, gdzie tam, gdziekolwiek mnie obserwujesz. Wpisz sobie Tomasz Damian na każdym kanale, gdzie będziesz chciał mnie obserwować, to ja pod tym, pod tą właśnie jestem nazwą lub ewentualnie onlinersi, czyli ludzie, którzy zarabiają dzięki online'owi w biznesie marketingu sieciowego. Pozdrawiam, odmeldowuję się, lecę do działań. Trzymaj się, do usłyszenia. Hej, hej.